Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undead, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fall Guys Ultimate Knockout, sezon jeszcze pierwszy. Jest on Agunia.
Jestem.
Moi drodzy, lecimy z koksem po koronę.
Tak, może się uda.
Agusia jest kwiatuszkiem w gwiazdkę, ja jestem hamburgerem w kotwiczki.
<laughs>
Taki, taki arar, arar.
Tak, tak. Było w sklepie se, no. Było se w sklepie, to se wzięli mnie.
Tak, było se sklepie, to se, se mają, a co? Se będą żałować. Nie będą se żałować. Ostatnio tutaj bardzo często wywala grę mi na tej mapie. Tak sobie, tak.
Tak? Ja szczerze mówiąc nie chciałabym, żeby mi kolejnej gry wy wydupiło.
Ja też bym nie chciał.
No.
Bez sensu.
Bo nie wbiję w Fall Guysach adepta, halo. Kuźwa.
A ja bym chciał mieć czterdziesty poziom, ja tak nie umiem w tym... Ja nie wiem, Aga.
A szczerze, ja nawet nie zwróciłam uwagi, który ja mam. Dobra, lecimy.
Lecimy! Dobra.
No i chu...
Ja mam trzydziesty dziewiąty, jestem tuż przed, przed, ciut, ciut. Brakuje mi pięć tysięcy punktów, więc no.
Dobra. Dobra, obniżaj się, dude. Dobra.
Dobra.
Dobra, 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 zupa z bobra.
Lecę!
Dobra.
Czekaj.
Tu już jesteś tak very blisko?
Prawie blisko, no. Tak, już teraz jestem na tym ślizganym.
Ja już... Ja też.
Dobra.
Jadę, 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 jadę. Hop. Dobra. Jestem! Popchajcie mnie!
Yy, wejdę. Jestem.
Dobra, też jestem.
Dobra, qualified.
Oh, Boże, qualificated, tak.
Qualificated! O, jak dobrze.
Co nie rzutujesz, jak by były błędy, to byśmy nie doszli.
No. Mogło być różnie, kwadratowo i podłużnie.
Niestety. Tak.
<laughs> Mamy to.
Dobra, czyli syndrom odpadnięcia w pierwszej rundzie mamy zażegnany, tak?
Za sobą.
Czyli teraz, teraz już może być z górki, oby.
Tak. No. Wiesz, teraz też tych cheaterów nie ma.
I dadzą kuźwa slajma i odpadnę.
O nie!
<laughs> Ja tam dość często odpadam.
Nie dadzą mi te. Da ja odpadam na tych durnych teamówkach zawsze. <laughs> Ogonki to jeszcze spoko, gorzej z jajkami.
Ogonki. Aha.
No jajka mi tak po prostu Aga rozwali na łopatki, że nie mogę grać.
<laughs> Wkujwiacie.
Tak, jestem confused. Daj mi żyć.
Dobra, uwaga.
No co tak długo? No weź. O, mhm.
O! <laughs> Ulubiona mapa Maćka.
Mhm, tam. <laughs> Witamy kolejnego dnia w piekle.
I, I znowu powiem tak, no uważaj na szparki, żeby cię łapacz nie wpidoił. Nie, nie, już mnie nie będą wpidajać, jeps, leży.
Jep. E, witamy kolejnego dnia w piekle, Agunia.
<laughs> Tak.
Gdzie ty jesteś? W obieźdu, ja cię nie widzę. A tu jesteś, haj! Czekaj.
Dzień dobry. Ale nie, nie łapmy się.
O. Tu, haj.
No, <laughs> nie, nie łapmy się.
Aga, jak coś, to będę ci żalił.
No. <laughs> Kuźwa.
Ej, jak, jak w ogóle ode mnie spieprzyła doniczka, nie? Poszła sobie w kibini mater.
<laughs> Znaczy, bo ja, ja szparki omijam, wiesz? Tak, tak trochę bym chciała szparki omijać, żeby się nie...
Parki omijasz. Dobrze.
Wiesz, tak niekoniecznie wpidoić. O nie, tu jest wielka szpara.
Dobrze.
Ale powiem ci, że dzisiaj kultura, bo nikt nas nie łapie na razie.
Dobra.
Na razie.
No, żebyś nie wykrakał, wiesz?
No ja wiem. O, widzę cię, widzę cię, Doniczka.
Tak wykraczy, że cię... <laughs> tak, tak wykraczy, że cię y, pigeon złapie. I co wtedy?
Weź!
No.
Hatfuna Pidgina!
No.
Absolutnie.
O, ty jesteś tam.
Nie, jestem tu. O, here, here, hajo!
Czemu?
O, zapałaś mnie tym swoim rosicem.
<laughs> Ro rodzicem.
Rosicem.
Aha, rosicem. Oj. Jezu, ja mam cały czas wrażenie, że ja się zdupię.
Ja też się... Ej, ej, ty kugut! No weź!
Ku, kugut.
Kugut!
Ty gu, kugut.
Kugut. Jezu, Jezu, abym spadł, Aga. Wiesz, jak byłem close? Nawet mi nie mów.
Właśnie o to chodzi, że tu czasami takie duże szparki dają i to wtedy dupa.
Tak. O, haj, haj!
O, siema. Już, już chciałam cię złapać, ale nie, bo jednak... A! Ja! Ty, ku...
Ty, Aga?
Złapał mnie, kuźwa.
Dobra.
Jednorożec chciał mnie zdupić.
Ej, trzy osoby muszą odpaść. Aga, damy radę. Trzymaj kciuka.
<laughs> Kciuka.
<laughs> Trzymaj kciuka.
Kwiatki nie mają kciuków, halo.
To trzymaj flower.
Mogę z, no, z swojego liścia. O Jezu, jak ty ryzykujesz, Maciek.
No bo ja już tak się trochę nauczyłem tego, wiesz? Tak skakać, tak.
No, ja pierkur.
No. Mm, mm, taki jestem.
Ile jeszcze osób? Jedna.
Jedna, Jezu.
O, je!
O, o, jak dobrze, tak.
Je, druga mapka! Uhu!
To dwie za nami, to mamy ile już punktów? sześćdziesiąt? Coś koło tego chyba. Nie wiem, bo te punkty są bardzo różnie liczone.
Ej, nie wiem ile mamy, ale...
Nie wiem.
Tak? To nie jest...
No.
Aha. A to nie jest y, o to, którym się było, jak się odpadło? Czy jak to tam?
Nie wiem, właśnie nie wiem.
Albo którym się doszło na metę? Bo tam czasami pokazuje, że na przykład y, dwadzieścia procent...
Nie wiem. To pięćdziesiąt, to dwadzieścia, no.
No właśnie, no. Mhm, mhm.
Może to też jest bardzo zależne.
Boże, nie, co teraz będzie?
Ja czekam na drużynówkę na piłkę, słuchaj. Na piłki albo na jajka.
Tak.
Myślę, że świetnie nam pójdzie, Agnieszka.
Też tak myślę.
<laughs> Będzie wonderful.
A będzie heksagon i odpadniemy.
Wczoraj miałem live'a i mój widz Dawid, którego poznałem serdecznie, na Heksagonie wygrał po raz pierwszy w życiu.
No. Mhm. Serio?
Tak.
Jak on to zrobił?
Ja aż pisnąłem z radości. Nie wiem.
Jak on to zrobił?
No, był po prostu dobry.
<laughs> Był po prostu dobry.
<laughs> Ej, tu są ogony, więc wiesz, no...
Ej, mamy ogonki. No, fajnie było się.
No...
Ej, mam ogona, bo widzę swojego kwiata.
Ja nie mam.
Pamiętaj, nie zabieramy sobie, dobra?
Widzę cię, idę do ciebie, poczekaj.
<laughs>
Ej, widzę tą, tą fryzurę dziwną, tą maczugę. Wiesz, którą, znaczy wiesz, tą Helgę.
O Jezu. O, ja pier... Helgę? Jest Helga?
No jest Helga, ktoś ma Helgę, ktoś kupił za pięć koron Helgę, trzeba by ci na głowę upaść w tej Heldze.
No.
No daj mi ten, ten, no Jezu. Mam ogon. Aha, ktoś mi zabrał. Ty pidzinie!
Dobra. Ty pigeonie.
Jaki cham, no.
Ja mam... Czy na razie mi nic?
Helga! Mam od Helgi.
Dobra.
Zdobyłem. Ale Aga, to jeszcze minut do końca.
Ej, wiecie, że... Znaczy, wiesz, że ten?
O, ktoś mi zabrał, super.
Wiesz, że ten, że oni mają jakąś strategię dziwną taką, że nie ganiają nikogo, dopóki ten, dopóki nie będzie mieli czasu?
To nie ma trzydziestu sekund pewnie. No, no, no.
Co za mędy. O, o nie, Maciek tu jest. Uważaj, nie, nie ten, nie zabieraj mi, bo to ja.
Gdzie? Ja cię nie widzę nawet.
No bo ja tam chodziłam koło ciebie.
Nie widziałem cię.
Mm. <laughs> Mówię, pewnie się pomyli. O nie, ty ku...
Oho. Pirat! Dawaj!
No i, no i zajebiście. No i mogę...
Dawaj, Taylor! Nie puść mnie!
No jak?
O, Aga.
Ej, ale Maciek to jest oszukany!
No ja wiem, mi z kilometra zabierają dalej, to się nic nie zmienia, także wiesz.
Jak to jest możliwe?
Mam ogon!
No ja odpadnę, nie?
E, już nie mam chyba? Nie mam.
Chodźcie tu, ja tu jestem łapacz.
Miałem i nie mam.
Ja, ja tu was złapię chętnie za ten.
Mam ogon. Aga, mam. Zostało dziesięć sekund. Kuźwa!
Ja odpadnę, nie? No, zajebiście. Oni mają taką strategię, a ja bie-, bie-, No i chuchigonie.
Nie, nie, zabrał mi w ostatniej sekundzie!
No i zajebiście i się sremejtowało, no.
Odpadłem. Dobra, exit.
Co za pieprzone, pieprzone ogony.
Trzy rundy, Aga.
Mm.
Ile to dostaniemy punktów? Poczekaj. osiemdziesiąt jeden! I jak ja mam wbić czterdziesty poziom z takimi punktami? Przecież to jest żart! To jest żart.
Ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć, dlaczego?
No i właśnie nie rozumiem.
Co?
To jest dziwne.
Może dlatego, że miałam prawie całą rundę ogon.
A może?
<laughs> Jakie gówno. Nie lubię ogonów, bo oni mają strategię.
Nie wiem.
Nie biegają dopiero pod koniec i wtedy dupa.
Ale też z kilometra dalej zabierają. To, to ja nie wiem, jak to jest, że ja, ja muszę podejść, złapię kogoś i tego ogona dalej nie mam, a ktoś z daleka w locie potrafi mnie złapać, że mi zabiera ogon i ja sobie dalej lecę.
Mi się wydaje, że to jest chyba wina pinga, że tak powiem.
Randoma.
Też, ale ping, pingu też chyba w sumie.
Ale przecież mamy dobre internety, mamy dobre pingi.
No a może ten dude ma inne i teoretycznie inaczej widzi niż my widzimy? Nie wiem, nie mam pojęcia, o czego to chodzi.
<laughs> Inaczej widzisz, my widzimy.
To jest gówno. No takie śmieszki, heheszki.
No tak może by. I know, I know, I know, you're right, you're right.
Je, je, je.
Yeah, yeah, alright, alright. Oh boy, oh boy.
Oh boy, oh boy.
No i gdzie to? I patrz, lecimy i nie możemy dolecieć. Daj spokój. O! Oho! Mhm.
Ech, ale pierwsza, pierwsza mapa, więc teoretycznie dojdziemy.
Mhm. Mm, tak?
Gorzej jakby było drugą, no.
Agnieszka. Mhm.
No, ja wierzę w to, no.
Ty masz zawsze silną wiarę.
Że dojdziemy.
Zawsze.
Tak, ja mam very...
Chcę znów wierzyć w miłość.
Um... Tak, mam.
Masz.
Mam.
Masz.
Dobra, yy, leci. Ej, ten, jestem w drugiej linii, a ciebie widzę, że jesteś ostatni, no.
Ja w, ja w ostatniej tam na końcu, no. Spadłem.
O, o, o. Co?
No, no nie, nie wskoczyłem między pierwsze a pierwsze.
Jak?
No, nie wiem właśnie, tak się...
Ej, turlają mnie, fajfusy.
Tak się właśnie wydarzyło się.
Zajebi... Spadłem na początku.
O, no, to właśnie ta część, fajnie.
Czy ja mówiłam, że my dojdziemy?
E, tak!
<laughs> Okej.
Tak! Ja mam checkpointa właśnie. Znaczy miałem już, teraz jestem na tych drugich sisołach.
<clears throat> Okay. Spoczko. Ja po prostu źle wyliczyłam spadnięcie.
Dobra, mam checkpointa. No. Ja też y, chyba na początku źle wymierzyłem, wiesz?
No, czasami się tak <laughs> wydaje, że...
<laughs> Po prostu pobiegłem z tłumem i nie skoczyłem, no i... <clears throat> Taka mecyja.
Dobra, mam drugi checkpoint. O Boże.
Oby, oby reszcie nie poszło aż tak brilliant, to teoretycznie możemy...
<laughs> Bryliant!
<laughs> Brilliant.
To jest brylant, Aga.
Very brilliant. O nie.
Dobra.
Opa- opadnijcie mi to.
Mam trzeciego checkpointa, gdyby coś.
Alright.
Mhm.
Kuźwa, nie mogę dojść tam, bo to stoi. Chodźcie tu, duty postawimy i wtedy wskoczymy.
Jak stoi, to nie utonie, no.
No teoretycznie, no.
No i ja chyba spadnę. Czekaj. Albo i nie. Ojej, tu spadnę. Burgier! O, Aga, haj!
Dobra. Gdzie jesteś?
Za tobą.
O, <laughs> siema.
No widzisz, jeszcze nie jest tak źle.
Siema, siema. No, no oby, no.
Dojdziemy. Teraz mam po tobie silną wiarę.
<laughs> Się targają. Ła! Chodź, biegniemy.
Idę!
O, o, o. Ej, już jesteśmy blisko.
I tam...
Dobra, dojdziemy, dojdziemy, dojdziemy.
Tak.
Mm, może niekoniecznie tu? Może jednak tu? A może nie?
Jestem. W sensie wchodzę.
No ja też, ale uwaga na łapacze.
Wkraczam!
Łapacze! A, miał ochotę chyba na ten. Y, kaczka miała ochotę na kwiatka.
Wlazłaś?
No, wlazłam. Ale kaczka chciała mnie zadziobać.
Ej, ja patrzę tutaj na unicorna. Taki bardzo metalowy unicorn.
Ja na parówę.
dziesięć trzydzieści cztery pan. Albo pani, nie wiem, pozdrawiam serdecznie. Bardzo mocno i namiętnie.
<laughs>
A co?
Ja patrzę na parówę, ale już spadła. O.
Na parówę?
No.
Ostatnia osoba musi wejść.
siedemnaście, pięćdziesiąt dwa.
O! Qualified, wszyscy poszli.
O, chyba nie dojszedł.
No. Mam top pięćdziesiąt, słuchaj.
Ja też.
Bardzo ładnie.
Mhm.
Widzisz? No i teraz obstawiamy, co będzie, jak myślisz?
O. Boję się.
Mógł być w sumie Jinx, bo Jinx jest spoko. Mogłoby być w sumie ten y, Whirly Geek, te takie z takimi wiatrakami, wiesz, takie...
Ja się boję. Wiesz, co ja lubię?
No ja te wiatraki właśnie lubię, takie...
Ja lubię przez te ringi przeskakiwać nawet.
Y, jakie ringi?
To nie jest trudne. No te ringi, te pierścionki.
A, no Hoopsie Daisy.
No, lubię to.
To w sumie jest spoko też, no.
Nawet. Jak się ma w miarę ogarniętą y, drużynówkę, to jest lepsze niż na przykład jajka.
Ja, nie daj mi spokój.
<laughs> I,
Jajka to jest moja zmora. <laughs> Jajka są moją zmorą.
o. Oho.
O.
Dobra, y, może być różnie.
Em, może być różnie, bo to są te wały na końcu, tak? Co?
Mhm.
Młoty są, Aga, na końcu.
No, fajnie będzie.
Mhm.
<laughs>
To nie można iść przy ścianie, ja nie umiem przy ścianie, jak są młoty. Środeczkiem. Bo one też, one też pomagają trochę, te młoty.
I są te... O Boże. No, jak cię popchają, nie?
Popchną, to jesteś w kibinie mater daleko, w kosmos. Ja w ogóle jestem w pierwszym rzędzie, ty.
Dobra, idziemy.
Wow.
O, kurby zapiał. Ześlizgło mnie.
Padłem. Ja też.
Ja też.
<laughs>
<laughs> Ześlizgło mnie.
Wonderful. O nie, to będzie naj...
La, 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 la. O kuźwa nie...
Popchało mnie!
No, zajebiście, jestem na początku.
O Jezu!
Ech.
Wlazłem, Aga, do tego już. Tam do tych kul.
Mm. Fajnie, tylko ja też bym chciała. O, dobra, weszłam. O, Boże.
<gasps> Kula mnie popchnęła. Wow, jak mnie popchnęła kulka, ty.
Pierdolnęła cię?
Dobre. No. Ale tak mnie do, do przodu mnie wygnała, ty.
To zajebiście.
Aga, jestem! Jestem trzynasty!
Super. Czekaj, jeszcze ja bym chciała dojść.
Wow! A muszę cię, czekaj.
Ale chyba dojdę, chyba dojdę. Yy, jestem.
Widziałem cię, osiemnaście zero trzy było, tak wbiegało na metę, hopsi.
O. O Jezus, ale prawie nie. Jakby mi jakiś młot dotknął i bym się przewróciła, to bym nie doszła.
To by był koniec. To byłby koniec.
Kuźwa.
Czyli co, teraz będziemy mieć przed sobą trzecią rundę.
No, tak jak ostatnio, tylko ostatnio odpadliśmy.
Tak. Odpadliśmy, no, tak wyszło.
To były okropne łogony.
Z nienacka na Jacka.
Tak.
<laughs> Proszę coś łatwego, gro, please.
Tu, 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 tu.
Daj nas do finału. O, masz, proszę.
Oho!
Chciała to ma.
Pierścionki! No, tylko dajcie jakiś fajną team, y, team i ogarniamy.
Tak. Jaki mamy kolor? Czerwony chyba?
Nie widzę siebie.
Kurczę, nie wiem, też się... Albo żółty.
E, żółty. O Boże.
Żółty, tam, mhm.
O, fuck.
Klątwa.
A! Czerwony weźmie tego ringa? Nie, niebieski jednak. Sympatycznie.
Ej, nie przeskoczy... Nie wierzę. Mam go, mam go.
Ja to lubię, to mnie, to mnie relaks, relaksuje.
O, tak, tylko trzeba być, wiesz, na dobrej pozycji, nie?
Zrelaksuj się.
Żeby się <laughs> zrelaksować.
No.
Zrelaksuj się!
Kuźwa, czerwony. I znowu czerwony. Nie! Żółty! Kuźwa, czerwoni za dużo biorą.
Mam. Ej, Aga, przegrywamy.
No bo żółci jesteśmy. <clears throat> Jak już wybierało, to mogłoby wybrać jakiś lepszy kolor, nie?
No na przykład, mamy dziewięć, przegrywamy, a to tak... Ojej. Ej, no weźcie, dajcie spokój.
Co? Dobra, złapałam.
No mamy dwanaście, Aga.
Ale oni lecą.
A to jest żenada. A czemu ten czerwony stoi tu?
Mm. Nie wiem, poddał się. No czerwoni, co wy robicie tak szybko?
Ej, czekaj, mamy remis.
Dobrze, dobrze, Maciek, bierz tam.
Mamy, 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 i mamy więcej już. Czat, o, o żółty.
Szybko!
Kur...
Kurde, ty... No pierdoczony niebieski, no.
Nie zdążyliśmy, Agunia.
No, obydwoje tak leciliśmy i no i dupa się zestrała. Dobra, o, żółty, dobry. Tak, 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 bier.
Mam.
Bier, dobrze, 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 dobrze.
dwadzieścia pięć. Ej, dalej przegrywamy.
Bo czerwoni, z czerwonymi się bataliujemy. Czerwoni, wydupiajcie stąd.
Kurde, wygrywamy, czekaj, jest dobrze.
O kuźwa, niebieski mi wpidoił główką.
Ale Aga, mamy dobrze, jest, jest okej, nie ma, nie ma tragedii na razie.
Szybko, a się żółci, tu rzucili. Żółty, bierz to.
Jezu, ja wchodzę wszędzie. No dupa jest.
Za nami, za nami.
Tu był złoty!
O, dobrze, dobrze. Ale dobrze, czekaj, trzydzieści osiem. Czerwoni musicie wydupić. Dobrze, mam.
Mam też, mam jednego tam gdzieś złapałem.
A kiedy czerwony u nich w ogóle się nie rusza, no ja pierkur.
To dobrze. To niech się nie, niech sobie odpocznie.
Znaczy to dobrze, ale jakbyśmy mieli takiego diuta, wyobrażasz sobie w tym, w teamie?
O nie, to u nas to źle. <laughs>
No.
U nas źle, u nich to dobrze. Aga przegrywa, mamy remis. Jezu, przegrywamy. dziewięć sekund, ja pierdzielę!
Nie. Bie... Maciek.
Nie umiem. Nie! No jak niebieski, jakim cudem?
Nie.
Przeg- Aga, odpadamy.
Nie. Nie. Nie.
Eliminated.
<laughs> Byliśmy tak blisko.
Byliśmy. I znowu trzy rundy.
Kurwa mać.
O cię, bratku, ty. Ile?
Jakie gówno.
osiemdziesiąt jeden punktów znowu mam. A jak u ciebie?
Nie wiem, wysz... Czekaj, nalicza? sześćdziesiąt trzy.
I widzisz, i mamy to... Nie wiem, o co chodzi.
No też nie wiem.
Dobrze, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. Lawki, kiski, besoski, była Agunia.
Jaka kupa? Byłam.
Byłem ja i słyszymy się znowu niedługo.
Tak.
Tak więc trzymajcie. Myślę, że to już będzie drugi sezon chyba, Aga, nawet.
Myślisz?
No, tak więc trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!